Oj, jesteśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Dzień doberek. Jesteśmy. Dzień dobry, z panią Aldoną się witałem. Dzień dobry. A, tu jeszcze nie puściłem. Czekajcie, jeszcze jedno miejsce tutaj. I jest. Dobra, dzień dobry pani Aldono. Jest i pani Wanda. Dzień dobry. Jest pani Bożena. Dzień dobry. Zbierajcie się, zbierajcie. Anuta, dzień dobry. Jest Katarzyna, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Wpadajcie, wpadajcie. Się rozgrzewajcie, a ja w tym czasie zrobię sobie kartkę z kalendarza, byście mieli czas na przyjście, nie?
U nas dzisiaj chłodno.
Dzień dobry pani Ewa, tak, w biurze też. Dzień dobry pani Aniu. Dzień dobry Marzenko, jest Aleksandra, dzień dobry. Dobra, jedziemy. 4 lutego się zrobiło, 35 dzień roku, wtoreczek. Imieniny obchodzi Józef, Weronika oraz Andrzej Awentyn Częstogoj, Eustachia, Eustachiusz, Eustachy, Gilbert, Izyda, Izydor, Jan, Joanna, Mariusz, Witosława i Jarmiła, Żanna, Nataniel, Jarmila. Jarmila.
Tak ciekawe.
No. Tak, takie imię dzisiaj imieniny jest Wiesia, jest Krystyna, dzień dobry, Ela, Weronika, dzień dobry, Walentyna z nami, dzień dobry. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Walki z Rakiem oraz Światowy Dzień Rzeźnika i Przemysłu Wędliniarskiego.
Wszystkim rzeźnikom wszystkiego dobrego, słuchajcie.
Dziękuję.
<laughs>
No. Mam tu dowcip gdzieś rzeźniczy, a może nie. Może lepiej nie. Przysłowie na dzisiaj. Gdy ciepło w lutym, zimno w marcu bywa. Długo potrwa zima, rzecz to niewątpliwa.
Jak gdy ciepło w lutym, zimno w marcu. Bywa długo potrwa zima, rzecz to niewątpliwa.
A codziennie.
No u nas dzisiaj jest zimno, jest biało na dworze, jest godzina już, słuchajcie, 9:00, na dworze jest biało, a miało być inaczej. Jest taki mrozik fajny dzisiaj. No mi się ta pogoda dzisiaj podoba u nas tutaj, bo nie, ja nie lubię takiej pluchy, deszczu, a dzisiaj właśnie jest taka zimowa pogoda.
Pani Anna Dymna miała przyjemność powiedzieć, każdy człowiek jest dobry. Nawet jak coś zrobi bardzo złego, to na pewno dlatego, że był nieszczęśliwy.
No ja się nie do końca zgadzam z panią Anią Dymną, ale może pani Ania Dymna miała takie przekonania i jak każdy ma prawo do swoich.
Też.
Dzień dobry Halinko, jest Marzenka, dzień dobry Mietka, dzień dobry pani Maria tu wita, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry pani Grażynko, dzień dobry, witam Basia. I cieplutko Grażynka wita. Dobra, jedziemy mamuśka, dziś jest Aronią.
Witamy, witamy. Dzisiaj będzie o aronii, ale zanim Wam powiem o tej aronii, słuchajcie, to co ja Wam dzisiaj powiem jest na podstawie, słuchajcie, wykładu pani profesor, doktor habilitowanej pani Iwonki Wawer. Na tym wykładzie mieliśmy zaszczyt z Markiem być osobiście. Słuchajcie, i tutaj pani doktor, zacznę tak jak pani doktor zaczęła, słuchajcie, że słuchajcie, o winie. Nie wiem, czy wiecie, co to jest paradoks francuski. Nie wiem, czy ktoś z Was wie, co to znaczy paradoks francuski. Zaraz Wam opowiem, słuchajcie. I zacznę nie o aronii, ale o winie. I nie o winie aroniowym, tylko po prostu o winie. O winie czerwonym.
Moja wina.
Słuchajcie, wino jest starsze niż chrześcijaństwo. Było ważnym elementem cywilizacji śródziemnomorskiej, tak? Grecy, Rzymianie, słuchajcie, od wina mieli specjalnego Boga, tak? No i słuchajcie, wzrost zainteresowania czerwonym winem wywołały artykuły, które ukazały się w roku 1992-94 w takim poważnym czasopiśmie medycznym, gdzie okazało się, że mieszkańcy południa Francji rzadziej chorują na serce, niż wynikałoby to z wysokiego spożycia tłuszczu i alkoholu, tak? W 21 krajach przebadano 7 milionów ludzi w wieku od 35 do 64 lat, odnotowując przez 10 lat spożycie nasyconych tłuszczów, poziom cholesterolu, palenie papierosów, wskaźniki otyłości, tak, które są też dość istotne, tak? I słuchajcie, we Francji i we Włoszech spożycie wina, głównie czerwonego, to jest, słuchajcie, 60-70 litrów na osobę rocznie. 60-70 litrów, tak? A zawałów serca i zgonów jest 53 osoby do 100 osób, słuchajcie, na 100 tysięcy osób. Także słuchajcie, wypijają 60-70 litrów rocznie, a zawałów mają 53 do 100 tysięcy na
Czekaj, ja to szybko sobie przeliczę.
od 53 do 100 zgonów na 100 tysięcy osób, gdzie w Anglii wypijają tylko 5 litrów, czyli to jest tam o wiele, wiele, wiele mniej na osobę rocznie, a zgonów jest od 280 do 332, o wiele, wiele więcej, tak? No i tutaj zaczęto powiązywać ten fakt picia czerwonego wina, tak, z chorobami serca.
Z kieliszek dziennie.
To jest ale kto kieliszek? Francuzi?
No.
Nawet do dwóch kieliszków tutaj się mówi.
0,15 razy 365, no to no 360.
No. No, kieliszek na pewno wypijają, taki porządny kieliszek do dwóch, dzień w dzień, dzień w dzień.
55 litrów to czyli 2.
No i nazwano to francuskim paradoksem, tak? Mniejszą śmiertelność próbowano tutaj też, tam naukowcy też tłumaczyli siestą, tak? No bo we Włoszech, Francji mają siestę, czyli po południu, po obiedzie odpoczywają, nie są w pracy, tak? No ale słuchajcie, tam jednak, słuchajcie, oni ogólnie chyba żyją mniej bezstresowo, no ale do tego piją ten alkohol.
Oni generalnie mają siestę.
No i tutaj podano kilka takich wyjaśnień, że sam alkohol korzystnie działa, słuchajcie, na nasz organizm, bo rozpuszcza skrzepy, zmniejsza agregację płytek krwi. My tutaj was absolutnie nie namawiamy do picia alkoholu, tylko mówię, co tutaj, słuchajcie, tak?
Ja właśnie zaczynam się tak zastanawiać.
Polifenole wina, słuchajcie, opóźniają rozwój procesów miażdżycowych, tak? Bowiem hamują utlenianie lipidów. No i wino ma takie składniki wpływające, słuchajcie, na rozszerzanie poskurczu. No i dlatego, słuchajcie, tak to jest. I teraz tak, zależność między spożyciem wina a zachorowalnością na choroby układu krążenia teraz jest taka, ma kształt literki U. Bardziej narażeni są nie pijący wcale i pijący za dużo. Tak? Bardziej narażeni na choroby serca są ci, co nie piją w ogóle i ci, co piją za dużo. Dlatego trzeba sobie to wyważyć. Ja absolutnie. Zaczęłam od wina. Dlaczego? Dlatego, że zaraz przejdę do aronii i powiem wam, dlaczego, i tam wyjdzie, dlaczego zaczęłam od tego wina.
A dlatego to mam napisane umiarkowane.
I dlatego zaczęłam od wina. Tak? W Polsce nie ma takiej tradycji picia wina, ale zaraz wam coś powiem, dlaczego tak zaczęłam.
Chyba że ktoś był na wakacjach w Hiszpanii.
Tak. Teraz tak, w Polsce mamy, słuchajcie, największą na świecie uprawę aronii czarnoowocowej. Największa na świecie. Owoce w większości są przerabiane na soki, koncentraty soków, produkuje się z nich dżemy, herbatki owocowe i wino aroniowe. Nie wiem, i chyba dzisiaj pójdę do sklepu i kupię to wino aroniowe, bo nie piłam nigdy aroniowego wina, a podobno jest w Polsce i słodkie, i półwytrawne, i wytrawne aroniowe. Napiszcie, czy piliście. No i słuchajcie, w Polsce mamy największą uprawę, największą produkcję aronii, ale nie do końca docenioną. Słuchajcie, aronia ma bardzo prozdrowotne właściwości, tak? Jest to super owoc. Super owoc to owoc, który oferuje bardzo duży Szczególnie dużo różnych składników odżywczych korzystnych dla zdrowia. I super owocem jest na przykład jagoda kamczacka, super owocem są borówki amerykańskie, żurawiny, jagody goi, jagody akai, tak, rokitnik, porzeczka, no i właśnie aronia. To są super owoce, właśnie te ciemne owoce, bo one mają mnóstwo, mnóstwo, kilka właśnie właściwości, kilka składników odżywczych. I słuchajcie, mają bardzo dużo antyoksydantów, dostarczają nam bardzo dużo związków polifenolowych, tak, w porównaniu z innymi, słuchajcie, owocami, tak.
O.
Teraz tak ci uciekaj. Nie, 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 czekajcie, bo pies mi próbuje wejść na kolana.
Idziemy.
I teraz tak, jagody aronii czarnoowocowej mają unikalny skład chemiczny. Dostarczają w 100 gramach 1-2 gramy polifenoli, słuchajcie. Dostarczają cyanodyno, coś tam, coś tam, katechiny, polimery, taniny, tam jest tyle tego wszystkiego dobrego. I słuchajcie, to wszystko wpływa pozytywnie, zapobiega zakrzepom, zmniejsza ryzyko miażdżycy naczyń krwionośnych, hamuje utlenianie cholesterolu, wzmacnia ściany naczyń krwionośnych poprzez tworzenie wiązań z kolagenem, tak? Aronia może pomagać w zakrzepicy, przeciwdziała agregacji płytek krwi, co jest, tak ci uciekaj, co jest istotne dla pacjentów z wysokim ryzykiem udaru i zawału. Może zapobiegać powstawaniu zmian miażdżycowych, tak? Wpływa korzystnie na profil lipidowy, bardzo korzystnie tutaj spowalnia też tempo przyrostu masy tkanki tłuszczowej, tak?
Patrzmy.
Obniża cholesterol, obniża ciśnienie krwi, aronia. Także to są tutaj to, co ja Wam czytam, to mówię, to jest wykład pani profesor Wawer, są to badania naukowe, tak? I teraz tak, <clears throat> w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym przeprowadzono badania z udziałem pacjentów po zawale przez 6 miesięcy leczonych statyną. Podawano im codziennie ekstrakty z aronii, części, a części po prostu placebo przez 6 tygodni. Nie zanotowano wyraźnego wpływu łączonej terapii statyn plus aronii na masę ciała czy poziom lipidów. Natomiast u osób, które otrzymywały aronię, ciśnienie skurczowe i rozkurczowe znacznie się obniżyło. Zmniejszył się też poziom złego cholesterolu, tak? Potem kolejne badania przeprowadzono na Uniwersytecie w Łodzi. Objęto pacjentów z zespołem metabolicznym. Przyjmowali oni, słuchajcie, 3 razy dziennie ekstrakty z aronii, które zawierały właśnie antocyjany. Tak? Po 2 miesiącach wykazano istotne zmniejszenie ciśnienia krwi, zmniejszyło się też stężenie cholesterolu we krwi. Tak? To były takie, no to badania naukowe cały czas są, słuchajcie, prowadzone.
Tutaj jeszcze trzeba wspomnieć, że skład owoców zależy od sezonu, tak? Zależy od sezonu, od klimatu, od miejsca plantacji, od skład zawartych składników zmienia się wraz z dojrzewaniem tej aronii, tak? Najpierw ona jest zielona, potem ona dojrzewa, kuleczki robią się czarne. Nieraz, słuchajcie, tutaj jak są jacyś działkowicze, i mają aronię gdzieś tam, to wiedzą, że w odpowiednim momencie te kuleczki trzeba zerwać. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, ptaki oskubią tą aronię, tak? A ptaki, słuchajcie, mają do zera oskubią i one mają takie wyczucie i one nie ruszą zielonej, półdojrzałej aronii, tylko ruszą aronię taką już dojrzałą, taka jaka ma być.
Do zera. <laughs>
Także potem trzeba wyczuć ten moment i zdążyć przed tymi ptakami, słuchajcie, tak?
Dzień dobry.
Także tutaj tak o tej aronii. No tutaj można by było, ja tutaj takie wycinki, tak?
Konsensus jest taki, że jest bez alkoholu, a robi to samo co wino.
Tak, i konsensus jest taki, że to jest, słuchajcie, regularne spożywanie soku, ekstraktów może opóźniać procesy neurodegradacyjne, starzenie się mózgu, tak, może nam pomóc.
Jest polskie.
I jeżeli wlejecie czerwone wino do kieliszka, a w drugi kieliszek wlejecie sok z aronii, słuchajcie, nie będzie różnicy w kieliszku i tak naprawdę nie będzie różnicy w składzie, będzie lekko w smaku.
Nie, alkoholu nie będzie.
Nie będzie alkoholu. W jednym kieliszku nie będzie alkoholu, ale działanie jest, słuchajcie, też takie mega, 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 tak? My mamy sok z aronii tam z różnych firm.
Patrz, Sobiesława.
Tutaj naukowcy, jeżeli chodzi o takie działanie terapeutyczne, zalecają nawet, słuchajcie, taki porządny kielich wina, wina aronii, przepraszam, dzień w dzień przez 3 miesiące. Tak wiecie, tak porządnie, tak porządnie. My tutaj mamy pana niedaleko, który ma plantację aronii, no on mówi, że on dzień w dzień pije aronię, nie? Dzień w dzień pije soczek z aronii, mówi, że nie choruje, że ten. Także tutaj można też w ten sposób się wspomóc, tak? Pijąc sobie, słuchajcie, soczki z aronii, tak?
O winie pani profesor mówiła podobnie, tylko mówi, że oficjalnie nie może, bo jest naukowcem, a jako naukowiec nie wolno jej wspierać alkoholu, więc ona oficjalnie o winie nie mówi.
O winie nie tak.
No więc no.
No i teraz też naukowcy, słuchajcie, dla osób, które nie mogą alkoholu, nie lubią alkoholu, nie chcą alkoholu, są takie kapsułeczki OPC i to jest właśnie wyciąg z pestek winogron, tak? Który ma też działanie podobne, tak? My też mamy te kapsułeczki tutaj u nas dostępne. Także chciałabym, żebyście wiedzieli, słuchajcie, Że no, że tak, słuchajcie, takie jest fajny, tutaj aronia ma wpływ na układ krążenia, na miażdżycę, na tętnicę, nadciśnienie, tak, w konsekwencji na zawał serca, udar mózgu, tak, są to choroby cywilizacyjne, słuchajcie, także na pewno taka aronia i kieliszek wina czerwonego raz po raz. Ja tutaj nie mówię o takim spożywaniu jak Francuzi, oni mają może też inny klimat, oni też inaczej podchodzą do życia, tak, niż tutaj my, także no, aronię polecamy. No, polecamy sobie do ładnego kieliszka nalać sok z aronii i codziennie tym sokiem z aronii się delektować. Oprócz tego no jest taki cierpki, gorzki, taki cierpki on jest, taki cierpki ten smak, ale wiecie, że można się przyzwyczaić.
Gorzki jest lekko. No cierpki jest lepsze słowo. Do wszystkiego.
Można się przyzwyczaić, można się nawet delektować tym smakiem tej aronii. Tutaj na przykład półlitrowy sok 18 zł. Mamy też z aronią miodzik, tak? To jest zioło miód aroniowy, taki właśnie też ciemny, można sobie do herbatek dodawać. No i oczywiście mamy suszoną aronię. I tutaj obojętnie z jakiej firmy 100 gram suszonych tych kuleczek aroniowych kosztuje 10 zł i można, słuchajcie, tą aronię sobie zaparzać, chwilę nawet pogotować albo dodawać do jakichś innych herbatek owocowych. Także tutaj suszona aronia też jest dostępna.
Kosmetyki z aronią.
Tak, kosmetyki z aronią też mam, nawet nie wiem, czy jeszcze jest, ale miałyśmy.
No.
Kremy do twarzy aroniowe, mamy krem do rąk aroniowy, tak? Są, też z aronią kosmetyki, tak? No ja tak dzisiaj bardziej się tutaj skupiłam na tym doustnym działaniu aronii. Także kto ma dostęp do dobrej aronii, kto by chciał zakupić aronię, pijcie, bo jest zdrowa, tak? Wybierajcie tą bez cukru, tak? Najlepsza, pani Reniu, jest mrożona. No najlepsza jest wyciśnięta, no tutaj są różne szkoły, też najlepiej jest wyciśnięta od razu, tak?
Inaczej. Według tego pani profesor, z tego co dobrze pamiętam, ma pani rację, tylko problem polega na tym, że żadna aronia nie doczeka tego momentu, bo ją ptaki zjedzą.
No.
Także chyba, że samemu.
Ale nie, bo pani mówi tak jak wiesz, jak się mrozi głóg, że też można do zamrażalnika włożyć sobie te owoce i potem coś tam wyciskać z tego, tak?
No właśnie.
No.
Posiadam całą książkę tylko i wyłącznie o aronii pani profesor Wawer, więc trzeba będzie się skupić i zobaczyć, jakie tam najlepsze metody są.
Tak, pani...
Nie zajmowaliśmy się tym, bo mamy dostęp do soków i tak dalej, więc a sami nie będziemy hodować, bo nie mamy gdzie.
Bo nie mamy gdzie, a tak, a pani profesor napisała całą książkę o aronii.
<laughs>
Taką, nie taki nieduży skrypt o aronii, taki, tak, ta książka, no, taka właśnie cała o aronii, słuchajcie, tak?
Nie całe 200, jaki skrypt to ma z 200 stron prawie, no. Całe życie pani profesor poświęciła aronii.
Aha, nie ma później tej cierpkości, no.
A.
Wiecie co, my tutaj obok nas, niedaleko w pobliskiej miejscowości, naprawdę mamy dużego producenta aronii i on tak naprawdę prawie wszystko, co ma, to on wysyła za granicę, tak? Trochę tutaj u nas tak na targu, jak ktoś jest z Wolsztyna, I w czwartek mamy targ, ten pan stoi tam zawsze z tą aronią w takich szklanych buteleczkach.
Nie wiem, czy zawsze, ale naprzeciwko głównego wejścia, zaraz przy tym budynku jedyny, który tam jest.
Naprzeciwko głównego wejścia pan stoi, u niego chyba ta butelka aronii już 25 zł, ale to jest taka naprawdę wyciskana, nie?
No.
Można sobie taką zgrzewkę u niego kupić i sobie tą aronię codziennie popijać przez dłuższy czas. Tak, dżemy z aronii też są, my dżemów akurat nie mamy, ale faktycznie musiałabym pomyśleć o dżemach z aronii.
No.
No.
Myśmy chyba kiedyś sprzedawaliśmy tym, no.
Kiedyś sprzedawaliśmy, mieliśmy kiedyś dżemy z aroniowe.
Ale jest problem z transportem tego czegoś, więc jest trudno. No.
No. Także słuchajcie, tak żebyście troszeczkę wiedzieli, także no, na tyle. Słuchajcie, dzisiaj transmisja sprzedażowa o godzinie 10. Serdecznie Was zapraszamy. O 15 będziemy, tak? Życzymy Wam dobrego wtorku, dobrego tygodnia, dużo zdrówka. Dbajcie o siebie, bo paskudna grypa panuje. Ogólnie dbajcie o siebie, słuchajcie, tak? No. I do usłyszenia o 10.
Do widzenia.
No, hej.
A, czekaj, bo to jeszcze trzeba wyłączyć. Cześć i czołem.
Kto może, tak?